Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że po tej długiej covidowej przerwie możemy się ponownie spotkać. To jest chyba najcenniejsze w tym wszystkim. Mam nadzieję, że teraz to wszystko już będzie się odbywało w sposób bardziej płynny. Ja dzisiaj chciałem podzielić się to, co w tym covidzie żeśmy zrobili, mianowicie z zakresu automatyzacji i robotyzacji procesów spajania na przykładach wdrożeń wykonanych przez naszą firmę. Na początek my też obchodzimy rocznicę, może nie tyle obchodzimy, ile mamy, bo obchodzić będziemy, jak COVID ustąpi całkowicie. Nasza rocznica to tak, jak tutaj jest napisane, 30 lat. Przechodząc już do omawiania przykładów, na początku dwa krótkie przykłady z robotyzacji. Dla producenta konstrukcji okrętowych wiodącego w Polsce opracowaliśmy, wykonaliśmy i wdrożyliśmy stanowisko zrobotyzowane do spawania stali różnoimiennych. Konkretnie chodzi o stal niestopową ze stalą wysokostopową kwasoodporną. Detal o długości 3 metry, szerokości 2,700 i wysokości 700 mm waży około 1000 kg. Spoiny były wykonywane jako jednościegowe 3 do 4 mm. Stanowisko składa się z dwóch pól roboczych A i B. Na środku stanowiska stoi obrotnik przechylno-obrotowy. Po prawej stronie widzimy, jak ten obrotnik dokonuje tego obrotu o 180 stopni. Na obrotniku zamontowane są wszystkie elementy peryferyjne, które potrzebne są do pracy robota, złącza antykolizyjne, palniki, zawory, czujniki, etc. Stację A i B wyposażyliśmy w ramy, to jest kolor żółty, w ramy nośne do przyrządu i detalu. Tutaj na tym fotografii widzą Państwo kompletny system z przyrządem, ale niestety bez detalu. Tutaj klient nam zabronił tego detalu ujawniać. Będzie to tak teraz coraz częściej, olbrzymia konkurencja i wszyscy chronią swoje tajemnice. Do obrotników łożysk podtrzymujących poprzez specjalne adaptery przykręcone są ramy nośne służące do montażu detalu z oprzyrządowaniem. Ciekawostką tego rozwiązania jest to, że na polach A i B wykonaliśmy umieszczone w posadzce specjalne zapadnie. Po prawej stronie widzą Państwo zapadnię otwartą, a po lewej stronie widzą Państwo zapadnię zamkniętą. Jeżeli zamknięta jest zapadnia, to operator może bezpiecznie pracować w polu robota, ustawiając nowe parametry, zapinając detale, zdejmując detale, robiąc różne próby i testy. Zapadnia prawa służy do obrotu detalu, który oś obrotu ma 1350 mm.
Gdybyśmy ustawili to bez zapadni, to człowiek nie jest w stanie spokojnie detali montować, dlatego że taka ergonomiczna odległość od posadzki dla człowieka, Europejczyka, to jest 800-900 mm. Ta zapadnia spełnia te warunki, że operator pracuje na wysokości 900 mm, a promień obrotu wynosi 1350 mm. Zapadnia po lewej stronie jest pokazana zamknięta. Widzimy tam dwie klapy i dwie boczne skrzydła, które pełnią rolę ryglującą. Po prawej stronie widzimy układ jakby zatopiony w podłodze z siłownikami podnoszącymi elementy zapadni. Tutaj jest krótki film, który pokazuje, jak zapadnia działa. Widzimy, że detal, właściwie tutaj nie tyle detal, ile przyrząd dokonuje obrotu pełnego i po wykonaniu tego obrotu zapadnia się zamyka. Człowiek może bezpiecznie, z chwilą, gdy ta lampka na obrotniku gaśnie, człowiek może bezpiecznie wejść do strefy spawania, do zdjęcia elementu, do założenia elementu i tak dalej. Kolejnym bardzo ciekawym systemem, jaki tutaj żeśmy zamontowali, jest tak zwany system Wire Switching, to jest patent Panasonica, który umożliwia wykorzystanie dwóch różnych drutów z dwoma różnymi podajnikami. Te podajniki widzimy tutaj, widzimy dwie szpule drutu. Po lewej jest drut G3S1, po prawej jest drut kwasoodporny 307. Robot, tak jak powiedziałem, wyposażony jest w dwa podajniki. W przypadku spawania jednym drutem, drugi drut jest automatycznie cofany do podajnika drutu. Też tutaj widać dwa właśnie podajniki drutu. Krótki film, nie na stanowisku, ale obok, który pokazuje w zasadzie, jak ta wymiana następuje. Otóż na początku po lewej stronie mamy stal niestopową, metoda MAG, mieszanka M21. Po wykonaniu spoiny palnik podjeżdża do stacji ucinania drutu. Z chwilą ucięcia drutu następuje automatyczne wysunięcie drutu i to w tej chwili trwa, oraz przełączenie gazu osłonowego z mieszanki M21 na taką mieszankę 98% argonu, 2% CO2. I teraz widzimy już tą stal, spawanie stali nierdzewnej. Tam był błąd, metoda MIG, to jest metoda MAG oczywiście. I to można robić tak w nieskończoność, lewo, prawo. Ten proces wymiany to trwa około 2-3 sekundy.
Drugim takim przykładem robotyzacji ciekawej to jest właśnie tutaj zachodniopomorskie, to jest firma GP Spółka z o.o. ze Szczecina, to jest światowy producent, czołowy producent urządzeń inżynierii drogowej i dla firmy tej wykonaliśmy specjalne stanowisko zrobotyzowane ze słupowysięgnikiem, z dwoma polami roboczymi o długości 6 metrów wyposażonym w obrotniki o udźwigu 2000 kg. Ciekawostką tego układu jest ta strona tutaj, którą widzimy. My możemy wysunąć osłonę i połączyć te dwa obrotniki w tak zwanym systemie gantry par, które umożliwia synchronizację obrotników i umożliwia spawanie elementów o długości 12 mm. Na obu obrotnikach jest system napędowy i w sposób perfekcyjnie synchroniczny dokonuje się obrotu detalu. Gdybyśmy tego nie zastosowali, to następuje proces skręcania tych żółtych ram, ewentualnie również przyrządu i detalu. Słupowysięgnik zawiera również wszystkie elementy, czyli robot, stację czyszczenia. Mamy tutaj robot specjalny TM 2000 WG3 z tak zwanym pakietem przewodów Throat, który umożliwia przejście przez ostatnią ramię osi i dzięki temu rozwiązaniu robot ma możliwość spawania w ciasnych pomieszczeniach. Tutaj pokażę tylko krótki taki moment czyszczenia tego palnika, bo jest to takie ciekawe ujęcie, jak robot potrafi podjechać do stacji czyszczenia i na życzenie klienta właśnie w tej pozycji następuje ucinanie drutu, czyszczenie elementu i przygotowanie robota do spawania. No i tutaj króciutki jest moment spawania, dlatego że element w tym przypadku jest tradycyjny, także nie ma tutaj żadnych takich, powiedzmy, systemów high-tech, ale możemy powiedzieć, że na tym systemie klient może wykonywać elementy, powtarzam jeszcze raz, do 12 metrów bieżących. I ostatni przykład to jest zgrzewanie z kolei. To jest zgrzewanie stelaża kanapy tylniej, kanapa tylnia, fotela jednego z rodzaju samochodów BMW. Po lewej stronie widzą Państwo przyrząd. Tu jest tylko jeden przyrząd, bo to jest jedna kanapa. Nie wiem, czy tam będzie widać dobrze, ale to jest detal, który zaraz też tutaj pokażę. A to są zaciski firmy Tinkers, które z jednego zamocowania cały ten stelaż się zapina, ale montaż jest ręczny. Montaż jest troszkę uciążliwy, ale no nie da się, bo to są elementy przetłaczane, wytłaczane i to nie są takie elementy, powiedzmy, precyzyjne jak niekiedy po obróbce mechanicznej, szlifowania czy innych procesów. Po prawej stronie widzimy już kompletną maszynę z całym systemem zgrzewania, czyli to serce, tutaj też jest w przypadku tego jest serce Tekny. Mamy tutaj dwa sterowniki Tekny TE i transformatory i oczywiście cała szafa logiki, która jest tutaj umieszczona w tym polu. Po lewej stronie widzimy przyrząd do mocowania tego stelaża. Tu już widać wyraźniej, jak ten stelaż wygląda, a po prawej stronie mamy kompletny stelaż, jak on prezentuje się całkowicie. Maszyna, jeszcze trochę jest, tak? Tak, a już też kończę niedługo. Maszyna widoczna po lewej, po prawej stronie i krótki film pracy maszyny. No chwileczkę tutaj muszę, bo to chcę już dokończyć, pokazać. To jest proces załadunku, a proces grzewania jest bardzo krótki. Tak jak powiedziałem, dwa sterowniki firmy Tekna. Teraz następuje ręczny załadunek. No niestety tego, a też dosłownie parę sekund jeszcze tylko. Też ten załadunek tutaj Państwo widzą, że jest trochę wolny, bo to jest odbiór, to nasz pracownik zakłada dzisiaj tam w fabryce na wschodzie Polski, ten człowiek to robi szybciej jak robot, także to są zupełnie ruchy potem takie zautomatyzowane i już zdaje się, że będzie ostatni element. Przycisk start. O nie, przepraszam, jeszcze coś dokłada.
Taki pracownik to złoto.
Tak. I teraz zapięcie automatyczne i odpowiednie sekcje zgrzewadeł podjeżdżają i w cyklu automatycznym tutaj te zgrzeiny wykonują. Wydajność takiej maszyny jest 300% większa od zgrzewania ręcznego. Po zakończeniu procesu zgrzewania detal wyrzucany jest w sposób automatyczny i przechodzimy wtedy już do następnego detalu. Widzimy wyrzucenie automatyczne. Na koniec, proszę Państwa, tak też dostaliśmy złoty medal na targach. Muszę powiedzieć, że byliśmy zaskoczeni na targach poznańskich w tym roku. We wrześniu były tłumy ludzi. Tego nie było nigdy jeszcze w czasie targów. Ludzie stęsknieni. I ostatnią informację, jaką chciałem przekazać, jesteśmy od niedawna przedstawicielem firmy Stirweld, która opatentowała głowicę FSW Friction Stir Welding do zgrzewania tarciowego z mieszaniem, ale nie na maszynach gantry, tylko na klasycznych maszynach CNC typu frezarka. Możemy na frezarkę założyć taką głowicę i po 15 minutach możemy spawać, możemy zgrzewać tarciowo z mieszaniem i po 15 minutach z powrotem możemy obrabiarkę przystosować do procesu frezowania na przykład. Dziękuję za uwagę.